Suzuki Samurai? To jest ten dzielny mały wojownik, który wjechałby wszędzie, gdyby tylko miał gdzie wjechać. To auto jest tak spartańskie, że wnętrze wygląda, jakby projektantowi kazano użyć tylko jednej linijki i jednego koloru plastiku. Oczywiście szarego. Mówią, że jest terenowy. I słusznie, bo na asfalcie prowadzi się gorzej niż wózek na zakupy z zablokowanym kółkiem. Więc tylko błoto i skały ratują jego reputację. Z drugiej strony jest tak lekki, że jak utkniesz, to po prostu wysiadasz, bierzesz pod pachę i przestawiasz. No i te jego wymiary. Idealny do parkowania, bo mieści się wszędzie, a na off-roadzie, zamiast taranować przeszkody, po prostu przemyka obok nich. Prawdziwy samuraj z reduktorem, którego jedyną wadą jest to, że nie ma miejsca na godny ekwipunek, bo już kierowca i pasażer są na limicie ładowności. Ale co tam? Przecież frajda jest warta każdej dyskopatii.